Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Q and A. Dzisiaj pytania od dwóch kolegów, ale drugie jest dość mocno rozbudowane. Właściwie zawiera w sobie kilka odrębnych pytań. Generalnie w pierwszym zagadnieniu chodzi o koledze o szczupaki w rzekach, czy bywają duże szczupaki w rzekach. A w drugim pytaniu kolega trochę nawiązuje do starych, starych pytań odnośnie strefy beztlenowej w jeziorze i poza tym, jak brak tlenu wpływa na ryby w zimie, ale również interesuje się szczupakami, a konkretnie co zrobić, żeby łowić duże szczupaki w jeziorach poddanych dużej presji, czyli w takich, gdzie szczupaki są często łowione, spinają się, generalnie jest duża na nie presja, no i jest coraz trudniej oczywiście w związku z tym je złowić. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam. Pierwsze pytanie od kolegi Marcina. Dzień dobry, mam do Pana pytanie, na które ciężko znaleźć mi odpowiedź. Czy szczupak jest rybą rzeczną? O co mi tutaj chodzi? Czy warto szukać dużych szczupaków w rzekach? A jak już, to w jakich i w jakiej krainie rzecznej? Rzeki duże, średnie czy może małe? Gdzie duży szczupak może być w rzece? Czy są jakieś badania ichtiologiczne pokazujące, w jakim środowisku szczupaki rosną największe? Na przykład w jeziorach sielawowych są średnio większe od tych linowo-szczupakowych. No i tu jest znak zapytania. Czyli w zasadzie to są dwa, dwa odrębne, dwa odrębne pytania. Pierwsze na temat rzek. Yy, oczywiście, że szczupaki yy, żyją w rzekach. To nie jest żadne wielkie odkrycie. Yy, w, zarówno w małych, w malutkich rzeczkach, w małych kanałach, jak i w wielkich jeziorach, zbiornikach zaporowych. Wszyscy to wiemy. Gdzie szukać tych wielkich szczupaków? No oczywiście generalnie zasada jest taka, że w większych zbiornikach łatwiej jest y, znaleźć takie, może więcej ich występuje w wielkich, większych zbiornikach, ponieważ mają zwykle w takim większym zbiorniku zróżnicowane środowisko, czyli jest miejsce dla wylęgu, do tarła po pierwsze, potem dla, dla, do, do żerowania dla wylęgu i dla wszystkich innych form szczupaka, aż do tych największych, które potrzebują w lecie zejść troszkę głębiej, bo szukają zimniejszej wody. Oczywiście muszą mieć odpowiedniej wielkości pokarm, o czym za chwilę powiem. W związku z tym w tych dużych zbiornikach więcej łowi się statystycznie, przynajmniej w naszym kraju, wielkich szczupaków. Ale y, tak naprawdę jeśli w małym jeziorku lub w małym kanale y, który ma odpowiednie warunki, to znaczy na przykład nie zamarza w zimie, ma połączenie z większymi zbiornikami, stworzy sieć kanałów, o czym za chwilę do czego zmierzam, do Holandii oczywiście. I jest takie środowisko, w którym są odpowiedniej wielkości ofiary szczupaka, to też w takich małych jeziorkach, w małych kanałach też potrafi urosnąć bardzo wielki. Rekord Polski aktualny w dwadzieścia, chyba dwadzieścia jeden kilogramów niecałe, złowiony przez pana Mariana Polawczyka. Został, został ten szczupak złowiony w wyrobisku pożwirowym. Nie sądzę, żeby to było wielkie jezioro, takie jak Śniardwy czy, czy Mamry. Po prostu małe, małe jeziorko, w którym z jakiegoś powodu ten szczupak znalazł sobie odpowiednie warunki. Tu wspomniałem o kanałach, dlatego że no nigdy nie zapomnę jednej z moich wycieczek do Holandii, gdzie byliśmy zaproszeni przez jednego ze znanych wędkarzy holenderskich i łowiliśmy generalnie w małych kanałach. Ta, jest taka prowincja, zresztą kanałów w Holandii, jak wiecie, jest mnóstwo. Cała, cała Holandia jest poprzecinana sieciami kanałów, które odwadniają pola, no bo część, spora część Holandii jest, leży w depresji, czyli poniżej poziomu morza, w związku z tym oni ciągle walczą z tymi, z tą wodą. I we wszystkich, wierzcie mi, we wszystkich kanałach, których szerokość jest większa niż jeden metr, można tam złowić wielkiego szczupaka. Oczywiście również wielkiego karpia i co dziwniejsze, również sandacza. Łowiliśmy w, oczywiście w takich kanałach głównie szczupaki. Podczas tej wyprawy trochę źle trafiliśmy, bo, bo przyszedł mróz i zamarzały w oczach te kanałki niestety, bo tam w sumie one miały głębokość może półtora metra w niektórych miejscach, na połączeniu kilku kanałów może było dwa metry, więc szybko się wychładzały i zamarzała powierzchnia, po prostu nie dało się łowić, ale mimo to połowiliśmy całkiem fajnie, złowiliśmy kilka dużych ryb. Był z nami Marek Szymański, który złowił, nie pamiętam, sto dwa czy sto pięć takiego szczupaka całkiem fajnego. Ja złowiłem prawie metrówkę, dziewięćdziesiąt osiem bodajże, i drugiego trochę mniejszego. Także połowiliśmy mimo tych słabych warunków naprawdę w kanałach, no nie wiem, półtora metra, dwa metry różnych. A opowiadali nam miejscowi, że w niektórych miejscach właśnie przy połączeniach tych, w miejscu połączenia tych kanałów, gdzie tworzyły się tak, takie malutkie rozlewiska czy jeziorka, no dosłownie, nie wiem, czterdzieści na pięćdziesiąt, dwadzieścia na pięćdziesiąt metrów powiedzmy, w każdym takim połączeniu żyły i to kilka wielkich szczupaków żyło, po prostu dlatego, że tam było sporo białej ryby, sporo było leszcza, płoci, oczywiście karpie. Nie wiem, co te karpie tam robiły, ale były po dziesięć kilo karpie podobno. Nie łowiliśmy oczywiście, więc tylko znam to, tą, tą historię z opowieści wędkarzy miejscowych.
Yy, oczywiście też <laughs> dość istotne jest to, że te szczupaki tam w jakiś sposób sobie znalazły dobre siedlisko i tam sobie żyły. No jeśli u nas by coś takiego się zdarzyło, oczywiście za chwilę zostałby ten szczupak złowiony, bo to nie jest trudne w takim małym miejscu, w takiej małej miejscówce. Jeśli się raz go zobaczy, wystarczy parę razy tam pójść, zastosować tą czy inną przynętę i się go łowi. Więc u nas ten szczupak by pewno skończył yy, może nie za pierwszym odłowieniem, ale za drugim czy trzecim trafiłby na gościa, który lubi mięso szczupaka i, i na tym by się skończyła jego kariera tego szczupaka, więc y, tam wszystkie szczupaki są wypuszczane od, od, od wielu, wielu lat. W związku z tym mają szansę rosnąć, mimo że żyją w takich małych, małych środowiskach, małych, małych miejscówkach, tak? Także to jest dowód na to, że szczupaki mogą żyć również w małych kanałach, w niewielkich jeziorkach, jeśli tylko mają odpowiedni pokarm, odpowiedniej wielkości pokarm, bo to jest istotne, i nikt ich stamtąd nie wyciągnie i nie zabierze, nie zaprosi na kolację. To jest pierwsza część tej, tego, tego pytania. Czy warto szukać szczupaków w rzekach? No rzecz jasna, że warto. Im większa rzeka, tym znowu mogą być większe szczupaki, zwłaszcza u nas, tak? Bo no, mają się gdzie schować po prostu. Wiele szczupaków, jak byście sobie przewertowali zgłoszenia w wiadomościach wędkarskich, wiele szczupaków było złowionych metr plus, czyli okazowych, było złowionych w dużych rzekach, w Wiśle i w Odrze. Myślę, że więcej w Odrze. No i gdzie ich, gdzie ich trzeba szukać? Najstarsza prawda, o której wspominałem wiele razy. Trzeba wielkich szczupaków szukać tam, gdzie ich ofiary. Duży szczupak potrzebuje mieć dużych, duże ryby do, jako ofiary, żeby mógł normalnie funkcjonować, czyli co roku przystępować, czy co drugi rok przystępować do tarła i rosnąć. Do tego mu są potrzebne ofiary co najmniej dziesięć procent, które mają dziesięć procent masy jego ciała, czyli dziesięciokilowy szczupak potrzebuje, idealnym środowiskiem dla niego jest miejsce, gdzie ma dostęp, ciągły dostęp do ryb około kilogramowych lub większych, dziesięć do dwudziestu procent, czyli dwukilogramowymi też nie pogardzi. Oczywiście tutaj nie będę się rozwodził na temat szczegółów te, te, tych jego preferencji konsumpcyjnych, bo o tym za chwilę jeszcze powiem. Napisałem o tym dość fajny artykuł, jak, jak mi się wydaje, do którego za chwilę Was odeślę, bo tam jest ten temat dość mocno roz, rozkminiony i myślę, że warto, każdy, kto jest zainteresowany szczupakami, warto, żeby do tego tekstu sięgnął.
Powiem o tym za chwilę. W każdym razie u nas w rzekach oczywiście wielkie szczupaki bytują. W, w każdym kraju, w dużej rzece można trafić wielkiego szczupaka. Gdzie ich szukać? No głębsze miejsca, ale generalnie jeśli jest, rzeka jest dość płytka, ale na przykład szeroka, są ławice, nie wiem, jazi, leszczy, płoci czy sandaczy, zwykle w okolicach takiego miejsca bytuje jakiś bandyta z zębami i próbuje te, te ryby przetrzebić. Więc czy to jest łatwe? No prawdopodobnie jest to trudniejsze niż lokalizacja takich miejsc, niż w jeziorach. Głównie dlatego, że rzeka oprócz, oprócz tych wszystkich zmiennych, które występują w jeziorze, rzeka jeszcze no, rządzi się swoimi prawami. Wyższa woda, niższa woda, każda pora roku jest inna. W związku z, ze zmianami poziomu wody, nie tylko związanymi z porą roku, ale również przyborami, jakimiś deszczami. Te wszystkie ryby, które stanowią pokarm szczupaków, a w związku z tym również tych szczupaków, przemieszczają się i trzeba bardzo dokładnie znać ten ekosystem, jakim jest rzeka, bo w jednym miejscu, w jednym momencie te, te, te ryby mogą być na jednym odcinku rzeki, a w drugim dwa czy trzy, pięć kilometrów dalej, więc jeśli ktoś tego nie zna, tak bardzo dobrze tej, te, takiego odcinka rzeki, to złowienie przez niego wielkiego szczupaka będzie absolutnym przypadkiem. A czy warto szukać? Myślę, że tak. I to się wiąże oczywiście z cyklem rozwojowym każdego gatunku, który stanowi potencjalną ofiarę dla szczupaka. Czyli trzeba wiedzieć, gdzie płocie się wycierają w danej rzece, gdzie się wycierają leszcze, bo wielki szczupak, który żyje w tym miejscu od wielu lat, dokładnie wie o takich zdarzeniach, w związku z tym próbuje sobie ułatwić życie i się tam pojawia po to, żeby sobie podjeść. Ryby w czasie tarła, wszystkie zresztą, również szczupak, trochę głupieją, w związku z tym są łatwiejsze do, do zjedzenia, tak, dla, dla tego szczupaka i szczupaki o tym wiedzą, gromadzą się, otaczają takie miejsca, często jest tam kilka dużych ryb, więc to jest pierwsza wskazówka. Oczywiście na, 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 na wielkich rzekach są budowle zrobione przez człowieka, czyli na przykład jakieś opaski, yy, które są fajnym łowiskiem, ale bardzo trudnym, dlatego że tam w zasadzie nie ma jakiejś miejscówki, trzeba po prostu te opaski przeczesywać w poszukiwaniu właśnie dużych ryb. One się mogą przemieszczać i za nimi oczywiście podążają szczupaki. Nie, nie siedzą w jednym miejscu. Generalnie szczupaki w jeziorach siedzą w jednym miejscu, chociaż Też ruszają się za, za swoimi ofiarami, no ale to jest jakby wchodzę w <laughs> trochę za dużo dygresji, żeby Wam nie zamącić. No to powiedzmy, umówmy się, w jeziorach wielkie szczupaki powiedzmy przebywają przy trzcinach, potem trochę na skraju litoralu, potem jeszcze na drugim spadzie i tam należy ich szukać. Też się przemieszczają, ale generalnie uważa się, wielu ichtiologów uważa, że są to ryby osiadłe. Natomiast w rzekach definitywnie wędrują, chyba że znajdzie sobie taki szczupak miejsce przy jakiejś główce. Tak? To jest druga historia i to jest bardzo fajne miejsce, bo jak wiecie, główka to jest bardzo ciekawa budowla. Ma napływ, ma zapływ, ma, ma ten warkocz. Jest zwykle za, za główką, tworzy się dość spory dołek i tam niezależnie od pory roku, czy to jest wiosna, czy to jest lato, czy to jest zima, jeśli ten dołek jest głęboki i tam jest zimowisko, na przykład leszczy lub płoci, to zawsze przy tym będzie wielki szczupak. Więc warto takie miejsca obławiać, ale myślę, że każdy, kto łowi na rzekach, o tym dobrze wie. Pora dnia jest również ważna, bo wieczorem yy, na przykład jazie zaczynają wieczorem żerować i te wielkie szczupaki wiedzą o tym, wychodzą ze swoich kryjówek i próbują te jazie atakować. Zresztą nie tylko szczupaki, sumy również. To każdy łowca drapieżników rzeczny też dobrze, dobrze wie. To mam nadzieję, że odpowiedziałem z grubsza na temat tych miejsc, gdzie szczupak może być w rzece. A kolega jeszcze pyta, czy są jakieś badania pokazujące, w jakich środowisku szczupaki rosną największe. Nie będę tutaj tego tematu rozwijał. Zapraszam do, do tego tekstu, który ostatnio wrzuciłem na moją stronę p p pro fishing kropka com, tekstu o szczupakach, który ma tytuł Raport Szczupak. Napisałem ten tekst kiedyś do Wiadomości Wędkarskich w dwa tysiące jedenastym roku, ukazał się w Wiadomościach i później jeszcze w kilku innych pismach w Europie. No i nie chwaląc się, cieszył się całkiem dużą popularnością. Dostawałem od wędkarzy pozytywne recenzje na ten temat. Jest tam sporo informacji zarówno o biologii szczupaka, jak i takich ciekawostek, smaczków związanych trochę z ichtiologią, trochę z praktyką wędkarską. Mam nadzieję, że, że sięgniecie do tego tekstu. Kto nie czytał, zapraszam. Jeszcze tu kolega pyta na koniec, w jeziorach sielawowych, czy są średnio większe, czy w tych linowo-szczupakowych. Raczej trop jest dobry. Szczupaki potrzebują albo do tego, żeby rosły, potrzebują albo dużych dostępu do dużych ofiar, czyli dziesięć do dwudziestu procent masy ciała, lub też y, muszą mieć pod, pod dostatkiem mniejszych ofiar, ale bardzo w dużych ilościach, czyli na przykład chodzi tu oczywiście o ławice w Bałtyku, czy w szkierach szwedzkich, czy też koło wyspy Rugia. Są to często śledzie, które tam wchodzą na tarło w okolice brzegu z morza.
I szczupaki tam się obżerają tymi śledziami. No śledzie oczywiście mogą mieć dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści centymetrów rzadko, raczej to są małe ryby, za to jest ich bardzo dużo. Podobna sytuacja jest w jeziorach sielawowych, gdzie sielawa oczywiście tworzy też ogromne ławice i szczupaki tam sobie żerują i wielkie szczupaki potrafią spokojnie e, zadowolić się mniejszymi ofiarami, ale właśnie dlatego, że ich jest bardzo dużo i są bardzo kaloryczne, tak jak właśnie sielawa czy śledź. I dlatego w jeziorach sielawowych generalnie rozróżnia się dwie populacje. Pierwsza to jest ta przybrzeżna, która żyje w trzcinach, gdzieś tam w okolicach litoralu. Później te większe schodzą na krawędź litoralu, polują na leszcze, na płocie, ale część z tych szczupaków z jakiegoś powodu wybiera życie wędrownika, takiego pelagicznego zbója i pływa za tym, za tą, za tymi ławicami sielawy i tam sobie po prostu zupełnie niezależnie od dna, nie, bez związku z dnem, żeruje na tych ławicach. Po prostu otacza gdzieś tam pod ławicami sielawę, które widać często na echosondzie. Widać te takie klasyczne banany, czasami one są pod ławicą, co oznacza, że właśnie albo jest po żerowaniu, albo w trakcie, a czasami są w oddaleniu te banany od ławicy i to nie znaczy, że one są nie do złowienia. Te ryby też są do złowienia. Nie mówię, że są, to jest łatwe, sam próbowałem ostatnio w zeszłym roku, nie wiem, pięć czy sześć takich kabanów w okolicy metra plus, plusem, jeden był na pewno z dużym plusem, namierzyliśmy na lejskopie i jeden w ogóle uciekł zupełnie od razu od przynęty, to było na jakichś dziesięciu jedenastu metrach, a reszta podążała za przynętą, gdzieś tam podpływała, podchodziła i żaden mi nie wziął, żaden mi nie wziął z pięciu czy sześciu takich wielkich ryb, więc nie mówię, że to jest łatwe. Oczywiście łowienie dużych, doświadczonych drapieżników nie jest łatwe. Nie wierzcie, jak ktoś tak mówi. No mam nadzieję, że to wyczerpuje te ten pytania od, od pana Marcina. Drugie dru, zestaw pytań dostałem od kolegi Marcina, drugiego Marcina, Marcina Szczubełka. Panie Piotrze, trzy pytania. Pierwsze, w nawiązaniu do odcinka, to było właśnie a propos stref beztlenowych, termokliny i tak dalej. To był, to był odcinek siedemdziesiąt dziewięć, więc jak ktoś jest zainteresowany strefą beztlenową, co się dzieje w jeziorze, przemianami, termokliną, to zapraszam, odcinek siedemdziesiąt dziewięć. W nawiązaniu do odcinka chciałbym dopytać, czy istnieje wędkarski sposób na określenie głębokości występowania strefy beztlenowej. Wędkuję w starorzeczach i małych jeziorkach. Są one mocno porośnięte roślinnością, ale występuje w nich, występują w nich też dołki cztery pięć metrów wolne od roślin. Latem nie udało mi się nic złowić w tych dołkach, ani spinningiem, ani maczówką i za porażkę winiłem właśnie brak tlenu w wodzie. W związku z powyższym, czy wędkarz może bez specjalistycznej aparatury określić, że na przykład w danym zbiorniku nie warto chodzić przy, schodzić przynętą poniżej dwóch metrów, bo głębiej nie ma tlenu?
Obawiam się, że będzie to bardzo trudne. Wspominałem wcześniej o takim najprostszym sposobie, nie wiem czy nie jedynym, jeśli ktoś nie ma łódki, nie może wypłynąć z echosondą, na której można, yy, można zauważyć, yy, gdzie jest termoklina i z tego można wyciągnąć jakieś wnioski, że, że tam pod spodem nie będzie tlenu, ale to też jest jakby tylko gdybanie. To, że jest termoklina i pod nią jest zimniejsza woda, nie znaczy, że tam jest strefa beztlenowa. Natomiast można na echosondzie zaobserwować ryby. Jeśli są ryby pod termokliną, jeśli są ryby przy dnie, no to jest najlepszy dowód na to, że tam jest tlen. Natomiast jak to zrobić z brzegu, na takich małych jeziorkach, na starorzeczach? Trzeba mieć te, te echosondy takie, które się wyrzuca z wędki, które łączą się ze smartfonem, no i po prostu zwijając, obserwujemy, zwijając sobie kołowrotkiem tą, tą, tą echosondę, ten przetwornik właściwie się wyrzuca, który wy, wy, wysyła sygnał na smartfona. Widzimy zmianę głębokości, ale też widzimy, gdzie są ryby. Jeśli nie ma ryb na tych pięciu czy sześciu metrach, no to raczej słabo, słabo rokuje. Myślę, że faktycznie może tam nie być tlenu. Trudno powiedzieć, bo oczywiście są starorzecza, są wyrobiska pożwirowe kilkunastometrowe, gdzie jest tlen do dna. Natomiast są też, nie wątpię w to, starorzecza trzy czterometrowe, gdzie tlen się kończy na drugim metrze. W związku z tym tak generalnie ciężko to, to stwierdzić. Drugie pytanie od kolegi. Jak brak tlenu wpływa na ryby zimą? Czy brak tlenu przy dnie zmusi ryby do uniesienia się bliżej tafli lodu, mimo że jest tam zimniej i brakuje pożywienia? Oczywiście, że tak, no bo ryby chcą przetrwać. W związku z tym, jak nie ma tlenu, to uciekają z takiego miejsca. Jedne ryby potrzebują trochę więcej tlenu, tak jak okoń czy szczupak, inne potrzebują mniej, tak jak karaś czy karp. Więc pewno później się będą, będą emigrowały z takiego, z takiej strefy. Te większe ryby będą się zbliżały do brzegu, bo właśnie przy brzegu będą miały szansę coś przekąsić, bo to, co większe ryby spożywają, oczywiście jest związane z dnem. Tak, wszystkie, wszystkie białe, białoryb się, się żywi tym, co znajdzie generalnie na dnie, za wyjątkiem ryb planktonożernych oczywiście. Ale no i oczywiście za tymi rybami, które gdzieś tam podejdą do brzegu, tymi bia-, białorybem, będzie też podążał drapieżnik, więc yy, pewno wiecie o tym, że, że szczupaki w zimie mają zwyczaj przebywania tuż pod lodem, nawet na głębokości metra albo mniej, osiemdziesięciu centymetrów. Jest wiele filmów w necie, które to pokazują. Łowi się, u nas jest to zabronione, ale Ruscy łowią nagminnie na żywca pod lodem i stawiają, ja sam to widziałem w Rosji, na wodzie metrowej stawiają e, żywcówki przy samych trzcinach, nawet na wodzie takiej, która ma, no dosłownie jest, lód jest półmetrowy i pół metra wody, wody pod, pod lodem i tam też szczupaki się wciskają. Dlaczego? Bo tam właśnie się wciska też płoć, ucieka przed drapieżnikiem, więc szczupak za nią, za nią tam podąża i nawet duże szczupaki potrafią wchodzić w takie miejsca.
W związku z tym, tak, ma Pan rację, będą się ryby przesuwały w miejsca, gdzie jest tlen, gdzie jest, gdzie jest więcej pokarmu, czyli pod brzeg. No i trzecie pytanie. Jakie techniki i przynęty spinningowe poleci Pan na szczupaki w zbiornikach poddanych dużej presji spinningistów i żywczarzy? Czy na skłute, trudne i kapryśne szczupaki częściej sprawdzało się Panu wierne imitowanie natury, czy może wzbudzanie w szczupakach agresji głośną i jaskrawą przynętą, a może coś innego? No, chciałbym znać odpowiedź na to pytanie, bo wielokrotnie sam sobie je zadawałem. Zadawałem je doskonałym wędkarzom i stwierdziłem, że są dwie teorie. Pierwsza, której wyznawcami jest większość wędkarzy, czyli trzeba imitować idealnie pokarm drapieżnika. Czyli jeśli łowimy w okolicy brzegu, imitujemy to, co tam najczęściej jest pokarmem szczupaka, czyli płoć albo okonia. Jeśli łowimy gdzieś tam w toni, próbujemy imitować sielawę. Ale jest też druga teoria, która jest bardzo interesująca, zwłaszcza że hołdują jej bardzo, bardzo dobrzy wędkarze. I ona mówi z kolei, że należy podejść zupełnie odwrotnie. To znaczy trzeba szczupaka zaskoczyć czymś dziwnym, czymś, czego nie widział i czymś, co się zupełnie odróżnia od tego, co ma wokół siebie w dużych ilościach. Czyli jeśli tam jest dużo okoni, płoci, to zakładamy coś w jaskrawych kolorach. I to jest według tych wędkarzy recepta na złowienie dużego szczupaka. Oczywiście cały czas mówimy o polowaniu na duże ryby, nie na mniejsze, bo jakby to jest zupełnie inna bajka. Zwykle to jest łatwiejsze. Mówimy o polowaniu na większe, doświadczone egzemplarze. I co ja bym radził w takich sytuacjach? No, tam, gdzie jest, jest sporo wędkarzy, którzy łowią na, na spinning i łowią na żywca, trzeba przyjrzeć się, na co większość z nich łowi. Ja bym zastosował inną przynętę. Jeśli łowią wszyscy na woblery, zastosować gumę. Jeśli łowią na gumę, spróbować na woblery, na jerki. E, oczywiście można próbować też z, łowić na przynęty, na hybrydy, takie jakieś e, e, połączenie gumy z, z muchą, teraz to jest popularne. Takie przynęty mało gdzie były używane, w związku z tym szczupaki ich nie widziały, czyli jest szansa, że duża sztuka się da oszukać taką przynętą. No i tutaj oczywiście wchodzi w rachubę zarówno typ przynęty, jak i sposób prezentacji, czyli bardzo szybkie, agresywne zwijanie, bardzo wolne zwijanie. Tutaj do, duże pole do manewru daje nam guma oczywiście, ba-, słabo obciążona, mocniej obciążona, wysokie skoki, bardzo wolne prowadzenie, takie jak swimbaita, czyli tylko pozwalać przynęcie, żeby się wahała z boku na bok. Przy dnie czasami trzeba zjechać do dna, bo szczupaki jak są nieaktywne, leżą przy dnie i właściwie jedynym sposobem, żeby je tam zmobilizować, jest prawie drapnie, drapanie ich po nosie. Generalnie jeśli żerują jako tako, to lepiej jest, co mówiłem wielokrotnie, przynętę prowadzić wyżej nad dnem, po to, żeby w największej odległości, czy większa ilość szczupaków zaobserwowała naszą przynętę. Wtedy mamy szansę na więcej brań.
No ale to jest, to jest taki temat, o którym można tutaj dyskutować godzinami, jeśli nie dniami i tygodniami. Każdy ma swoje jakieś tam wnioski. Na pewno każdy z Was ma swoje doświadczenia, jak łowić w zbiornikach przebłyszczonych, poddawanych dużej presji wędkarskiej. Jest to dość trudne, często można mieć wrażenie, że nie ma tutaj już dużych szczupaków, wszystkie zostały zjedzone, ale zapewniam Was, jeśli na danym zbiorniku nie ma rybaka, który stawia siaty i zabija te wielkie szczupaki, a zwłaszcza jeśli nie ma brygady, która odławia duże ilości szczupaków na tarło i później oczywiście większość z nich trafia pod nóż, jeśli nie wszystkie. Jestem pewien, że w większości z tych zbiorników są wielkie szczupaki, tylko y, oczywiście będzie je trudno złowić. Mają swoje zwyczaje, mają swoje rewiry, mają swoje ścieżki, którymi wędrują, bardzo możliwe za drobnicą, czy za tymi, za potencjalnymi ofiarami. Mają swoje pory żerowania i oczywiście jest tak dużo czynników, które wpływają na to, czy złowimy taką rybę, czy nie, że to jest bardzo trudne, ale myślę, że warto spróbować. Przynajmniej zacząć od tego, żeby założyć bardzo dużą przynętę i y, tym się odróżnić y, od, od tego, co robią inni wędkarze. No i ostatnie pytanie z tej całej serii pytań pana Marcina Szczubełka. W moich okolicach wędkarze twierdzą, że szczupak nie żywi się linami. Faktycznie niewiele przynęt na rynku imituje tą rybę, więc czy to prawda? No właśnie teraz, nie wiem, czy widzieliście, Fox Rage wypuścił bardzo fajną imitację lina w dwóch odcieniach. Jeden to jest taki złoty lin, taki bardziej albinos, fluo pomarańczowy, a drugi absolutnie realistyczny kolor, taki złoto-zielony. No oczywiście to nie jest dowód na to, że szczupaki jedzą liny, ale to nie jest prawda, że szczupaki nie jedzą linów. Rzadko się spotyka rzeczywiście w, w przewodach pokarmowych liny u szczupaków, natomiast spotyka się częściej, częściej znajduje się tam płocie i okonie i małe szczupaki, dlatego że no, tych ryb jest przeważnie więcej niż linów. Jeśli natomiast jest w danym zbiorniku, bo są takie jeziora, gdzie jest tylko lin i szczupak, to w ogóle nie ma dwóch zdań. Lin jest podstawowym pokarmem w takim jeziorze szczupaka. Oczywiście to jest kwestia po prostu prawdopodobieństwa, jak często te dwa gatunki się spotykają. Lin ma też, ma też, jak wiecie, taki zwyczaj przebywania w bardzo, bardzo gęstym zielsku. Nie tak jak płoć, która lubi jednak takie przestrzenie otwarte trochę między zielskiem, okoń tak samo. To lin siedzi naprawdę w głębokim zielsku i też myślę, że to wpływa na to, że rzadko jest, trafia do paszczy szczupaka. No ale ta teoria, która mówi, że szczupaki nie jedzą linów, zresztą okonie też nie, w dawnych czasach miała jeszcze więcej treści, była bardziej rozbudowana. Isaac, Isaac Walton na przykład stwierdził, że szczupak nigdy nie zje lina, nawet jak będzie bardzo głodny. No a dlaczego? Lin był nazywany rybim doktorem, Ponieważ miał bardzo grubą, zauważono, że ma bardzo grubą warstwę śluzu, rzadko też choruje, tak jak inne ryby, tak płocie, leszcze, sandacze czy szczupaki, często mają choroby skóry. Lin bardzo rzadko choruje, na, widać na, na, na skórze jakieś uszkodzenia, czy wrzody, owrzodzenia, czy, czy, czy takie ubytki łusek i tak dalej. Ma bardzo grubą warstwę śluzu. Więc wymyślono taką teorię, że lin jest rybim, rybim doktorem, podpływa do innych ryb, ociera się o nie, a jego śluz ma właściwości lecznicze. W związku z tym e, szczupaki, okonie i inne drapieżne ryby, żeby się odwdzięczyć, go nie zjadają. No to już jak się to mówi, to trochę już się sama gęba śmieje, bo oczywiście to nie jest prawda, ale tak przez wiele, wiele lat w dawnych czasach myślano. Nawet używali domorośli lekarze ówcześni sproszkowanego, wysuszonego śluzu lina jako, jako środka leczniczego na rany i tak dalej. No nie chciałbym być takimi sposobami leczonym, ale tak było. Ale jaka jest prawda z tym śluzem? Oczywiście liny mają, mają bardzo gęsty śluz, bardzo grubą warstwę tego śluzu, ponieważ żyją w bardzo gęstych roślinach, między trzcinami, przeciskają się w niezwykle gęstych trzcinach i między zielskiem, tam gdzie potencjalnie mogłyby stać się ofiarami pasożytów różnych i ten śluz właśnie chroni je przed uszkodzeniami łusek, przed uszkodzeniami skóry i przed zakażeniem, zakażeniami bakteryjnymi, ale również przed pasożytami. No i taka jest prawda. Oczywiście liny nie są rybimi doktorami i są zjadane przez szczupaki. No, rozgadałem się, mam nadzieję, że to nie było nudne. W przyszłym odcinku będzie tylko o szczupakach. Zapraszam, zadawajcie następne pytania. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.